Pewnego razu po wykładzie spotykam na schodach w ośrodku rehabilitacyjnym panią, która wraca ze szpitala. Zanim weszła po tych schodach, już się nasłuchała od uczestników wykładu różnych ciekawych treści. Zatrzymała mnie na schodach i mówi: proszę pana, właśnie miałam epizod, że zamiast odpoczywać na ośrodku, po posiłkach w ośrodku miałam takie problemy jelitowe, że odwieziono mnie do szpitala. Po podaniu kroplówek wracam właśnie. Usłyszałam, że Państwo twierdzicie, że moje problemy są problemami, które można w miarę łatwy sposób ustabilizować i cofnąć. Pani Ela, bo tak miała na imię, po wysłuchaniu, po konsultacji, jak funkcjonuje jej organizm, postanowiła nasze zalecenia wdrożyć. Mija sześć lat. Uporczywe biegunki, które towarzyszyły, bóle brzucha, skończyły się bardzo szybko. Nawiasem mówiąc, diagnostyka w Narodowym Funduszu, krótkie długopisy, które muszą mieć zlecający badania, kompletnie leży. I ta diagnostyka nie pozwala na to, żeby ludzie zostali dobadani, zanim podejmie się decyzję o kuracji dla nich. Bardzo często jest tak, tak było w przypadku pani Eli, że wysłanie człowieka po zrobieniu sobie prostego testu kupionego w aptece potwierdza podejrzenia, których ktoś nie potrafił zdiagnozować przez trzy, cztery czy pięć lat. Pani Ela jest pod naszą opieką już ponad sześć lat i miewa się bardzo dobrze. Pani Ela, która jest sąsiadką naszej znajomej ze Szczecina Dąbia, która miała podobny przypadek. Młoda, atrakcyjna kobieta przez ponad trzy lata chodziła z bólami jamy brzusznej.
Nikt nie potrafił jej skutecznie pomóc. Po konsultacji u nas pani Kasia okazało się, że ma lambliozę. Po skutecznej pomocy pani Kasia w swoim gabinecie w przychodni w Szczecinie rozpoczęła akcję wśród swoich klientów promowania zupełnie nowego podejścia komplementarnego do organizmu człowieka. Przekonana na własnym przykładzie. W jej to gabinecie mieliśmy do czynienia z wieloma sytuacjami, w których na przykład przychodzą rodzice z małym dzieckiem, które od wielu lat ma problemy z brzuszkiem. Rodzice bardzo sceptyczni, jak to jest możliwe, że to, co proponujemy, będzie skuteczne w sytuacji, kiedy wielu specjalistów nie potrafiło pomóc przez kilka lat. Żeby wlać więcej nadziei w serca ludzi, którzy szukają, dla żartu zaproponowaliśmy zakład. Rodzice przekonali się, czym jest cykl pasożytniczy, ponieważ parazytologia jest to nauka, która mówi zupełnie co innego niż normy Narodowego Funduszu Zdrowia. Jeżeli już człowiek dostaje skierowanie na badania, z łaski na uciechę, to dostaje jedno. A patogeny mają to do siebie, że są w różnych cyklach i kiedy badanie nie trafi w odpowiedni moment cyklu, to z badań nic nie wychodzi. Posiewy są negatywne. Ci rodzice postanowili za własne pieniądze przekonać się, jak rzeczywiście jest. Dopiero w jedenastym badaniu, robionym co trzy dni, wyszła lamblioza. Na jednym z kolejnych wykładów, po około godzinie wykładu, poprosiła o głos pani, która przedstawiła się jako specjalista parazytologii z okolic Polanicy Zdroju.
Uczestnikom zebrania powiedziała mniej więcej tak. Szanowni Państwo, jestem lekarzem parazytologiem z trzydziestoletnią praktyką. Od pięciu lat robię badania naukowe na temat parazytów, a szczególnie Helicobacter pylori i Lamblios. Jestem zszokowana, że na dzisiejszym wykładzie dowiedziałam się więcej niż na moich studiach medycznych, w trzydziestoletniej praktyce medycznej i przez pięć lat badań naukowych. Nie mogłam zrozumieć, dlaczego moi pacjenci po metronidazolu i różnych innych preparatach, które są w standardach medycznych, po pół roku, po roku, po dwóch przychodzą do mnie do gabinetu ciągle z ponawianym problemem. Nie mogłam zrozumieć, dlaczego tymi środkami i tymi metodami, które są w standardach medycznych, nie mogę uzyskać trwałego efektu terapeutycznego. Po tej wypowiedzi pani doktor mieliśmy cały dzień pracy, od świtu do nocy, w tym konsultacje pani doktor i koleżanki pani doktor Kingi z Warszawy. Powstaje pytanie, czy warto być uparciuchem, czy warto mieć szerokie horyzonty, jak ksiądz profesor Sedlak, jak profesor Julian Aleksandrowicz, jak profesor Tombak, jak Gennadij Małachow i wielu współczesnych ich naśladowców, do których my się zaliczamy. Jeżeli chcecie Państwo mieć nadzieję, jeżeli chcecie Państwo żyć zdrowo, zapraszamy do nas poprzez naszą stronę w w w kropka uleczyć myślnik nieuleczalne kropka p l.